Lupino prowadził biuro seksu, prochów i zabójstw na zlecenie w obskurnym hotelu zajmującym rozsypującą się kamienicę. Policja była już blisko. Słyszałem coraz głośniejsze wycie syren. Lupino sądził, że nas załatwi, zabijając Alexa i wrabiając w to mnie. Ale w ten sposób zwrócił jedynie moją uwagę. Zacząłem od hotelu. To był przykry widok, migoczące światła, wyblakłe ściany, kilku tanich bandziorów do wynajęcia i zmęczone spojrzenia prostytutek. Ruszyłem przed siebie, zgrywając twardziela jak setki razy wcześniej. Interesu pilnowali, szczerząc zęby jak rekiny, dwaj bezwzględni gangsterzy. Bracia Finito.
Proszę państwa, a oto nasz bolesny wrzód na tyłku.
Będzie bolało.
Bosko nam ze śmiechu. Sami to wymyśliliście? A może jakiś pijaczyna z dołu wam w tym pomógł? Nie odpowiadajcie, to było pytanie retoryczne. Mam coś dla szefa. Jest Lupino?
To zależy, kto go szuka. Przyjaciel czy może policyjny śmieć. Nie odpowiadaj. To było, jak to ładnie ująłeś, pytanie retoryczne.
Lupino nie przyszedł, ale kazał cię pożegnać.
Lupino nie było w hotelu. Wpadłem za to na braci Finito. Wiedzieli, kim jestem naprawdę. Drzwi zatrzasnęły się za mną i nagle w pokoju zrobiło się aż ciasno od pocisków.
Wrzód na tyłku.
Będzie bolało.
Cholerny glina.
Mamy dla ciebie bilet do kosmosu.
Wyniosą cię nogami do przodu.
A jakże.
Zauważyłem leżący na biurku list. Z Lupino spotkałem się tylko raz. Jego prawą ręką w interesach był niejaki Vinnie Gognitti. Gognitti był typem choleryka na krawędzi załamania nerwowego. Wiecznie darł się na ludzi, jakby rozpierała go energia. Miał łeb do tego interesu, ale brakowało mu jaj, żeby grać poważnie. Swoją frustrację wyładowywał na nieletnich ćpunach i dziwkach.
Wymiana Walkirii nastąpi w twoim hotelu. Cytując Jacka, Wini, ty się tym zajmiesz. Koniec cytatu. Rico Muerte będzie się wszystkiemu przyglądał. Jeśli coś pójdzie nie tak, to polecą głowy. Was też to dotyczy. Traktujcie więc gościa naprawdę grzecznie i spełniajcie jego żądania. Nie nawalcie, bo spotka was finito! Panowie, finito!
Handel Walkirią oznaczał wzmocnioną ochronę, pozamykane drzwi i wielu nerwowych zbirów z palcami na spustach. Nie zapowiadało się to ciekawie, ale i tak warto było sprawdzić. Rico Muerte przypominał filmowego Kejzera Soze. Był jak przerażająca opowieść, która ma trzymać ludzi w napięciu. 313. Bracia Finito zapisali na marginesie numer pokoju, w którym był Muerte.
Hej, wszystko w porządku? Szefie Joey! Szefie Virgilio! Nic wam nie jest?
Zawołaj chłopaków. Tylko szybko.
Dobra, ale nie możemy na nich czekać. Musimy wejść.
Uwaga, wchodzimy. To Payne!
Policja, działania, czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Na konferencji prasowej burmistrz oznajmił, że Walkiria stanowi poważne zagrożenie dla miasta. Wezwał też do podjęcia nadzwyczajnych działań, aby wyeliminować ten problem. Najnowsze wiadomości. Sprawa Walkirii staje się coraz poważniejsza. Zamordowano dzisiaj agenta DEA Alexa Bouldera. Agent Boulder został kilkakrotnie postrzelony z bliskiej odległości. Zabójcę zidentyfikowano. Jest nim Max Payne. Pętla wokół poszukiwanego mordercy zacieśnia się, gdyż coraz większa liczba policjantów przyłącza się do akcji.
Zdaje się, że miałem swoje 5 minut sławy.
Cholera! Z szefami jest chyba coś nie tak. Payne siedzi w środku, a oni się nie odzywają.
Idziemy, Payne wyjdzie stąd.
Co jest? Co do diabła? Cholera!
Moja pani.
Mój panie.
Moja pani.
Mój panie.
Moja pani, proszę poświęcić chwilę na sprawę najwyższej wagi.
Doprawdy, mój panie.
Naćpani Walkirią mogli zaatakować bez ostrzeżenia.
W rzeczy samej, moja pani. To zdarzyło się podczas naszego pierwszego spotkania.
Musiałem uważać.
Na pustej leśnej ścieżce, gdzie jesienne liście płonęły w promieniach słońca, zapełniły twoje włosy.
Tu jest!
Och, mój panie, nie powinieneś tego mówić.
Już mamy frajera!
Mój panie, nie, zabraniam ci tego. Tak być nie może. Nie.
Błagam cię, muszę wiedzieć, wolę umrzeć, niż żyć w nieświadomości.
Tak, mój panie, oboje powinniśmy umrzeć. Może wtedy wstyd będzie mniejszy. Mój panie, jestem twoją zaginioną siostrą.
Cholerny złom.
Uważaj, bo jeszcze ci odda. <laughs> Dum, morderczy automat z napojami.
Do mnie mówisz?
Twardziel z ciebie, jak się boję.
Rozwal.
Środki. Walkiria.
Jaka tragedia. Jak oni się to
Wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Działania. Czy Śnieżycy. Jim Brawura. Wszelkie niezbędne środki. Walka z narkotykiem Walkirią zakończyła się dzisiaj tragicznie dla agenta specjalnego Alexa Bouldera z DEA, który został brutalnie zamordowany na stacji metra Roscoe Street. Podejrzany o popełnienie tej zbrodni jest Max Payne, którego widziano w pobliżu miejsca zabójstwa w chwilę po strzelaninie. Policja wciąż poszukuje tego recydywisty. Uwaga, jest on uzbrojony i może być bardzo niebezpieczny. Prognoza pogody. Najgorsza w dziejach miasta Śnieżyca nadal szaleje. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja działa.
Załatwię cię. Załatwię cię. O nie.
Dalej, załatwmy.
Znalazłem pokój, w którym był Muerte. Muerte też dostał list. Nasze śledztwo nie wskazywało na powiązania Angelo Punchinello ze sprawą Valkirii. Ślady kończyły się na Jacku Lupino. List, który znalazłem, podpisał sam Punchinello. To był pierwszy dowód na to, że ojciec chrzestny wiedział, czym handlują na jego podwórku.
Z kłopotów, w jakie wpakowałeś się w Chicago, wyciągnęła cię rodzina Punchinello. Czekałeś na okazję, aby się nam odwdzięczyć.
Jeden z naszych chłopców ma bardzo poważny problem. Chcemy, żebyś wspomógł nas w tej sprawie swoimi szczególnymi umiejętnościami.
Ale zbieranie dowodów straciło sens kilkaset pocisków temu. Tak dawno przekroczyłem granicę, zza której nie było już powrotu, że nawet nie pamiętam, jak ona wygląda.
Co jest?
Wolałem nie wiedzieć, co tu się stało. Nie był to miły widok.
Rozwalmy frajera! Co do diabła?
Mówiłem.
Cholera, huknęło, jakby wybuchła bomba.
Nie, chyba nie. Ten Rusek raczej by się na to nie odważył. Zwykłe zmęczenie materiału.
A niech to naprawdę myślałem, że to bomba. Stój!
Dziwka zostawiła na stole swój pamiętnik.
Pamiętnik należał do dziwki o nazwisku Candy Down. Po takiej lekturze zaczerwieniłby się nawet glina z obyczajówki.
Znowu dzwoniłam do tajemniczej wiedźmy. Wysłałam jej nową taśmę z jednookim Alfredem. Póki to ona płaci mi za te filmy, staruszek może przychodzić nawet codziennie.
Kręciła na boku, robiła filmy z udziałem swoich klientów i sprzedawała je temu, kto dał więcej. W końcu i tak by się doigrała, o ile wcześniej nie wykończyłaby jej dawka Walkirii.
Ej, ej.